Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale Koza Menadżer. Mam nadzieję, że tak jak ja cieszycie się z tego, że się tutaj spotykamy, ponieważ no ja osobiście jaram się naprawdę mocno. Słuchajcie, e, rozpoczyna się okno transferowe, w którym, tak jak zresztą mówiłem, czekać będziemy dosyć mocno na wydarzenia. A jeżeli wy chcecie nie czekać na zakupy, a zrobicie już teraz na stronie r gol kropka com, to przypominam, że z hasłem koza dziesięć macie dziesięć procent zniżki. Zapraszam serdecznie. Tymczasem rozpoczynamy sobie dzisiejszy odcinek. Dla mnie jest to wejście dzisiaj właśnie w dzień też mocno transferowy, więc taką mam wrażenie, że jestem trochę niżej niż zwykle, ale przeżyjemy, co? Przeżyjemy. Słuchajcie, to co istotne, przed nami do zrobienia są treningi, no ale jesteśmy w tym styczniu, w styczniu, w którym ja chcę się zgłosić szczególnie po jednego zawodnika, bo um, ostatnio odkryłem, że taki piłkarz jeszcze istnieje na rynku piłkarskim, a dla nas byłoby to bardzo duże wzmocnienie, a mianowicie chciałbym zobaczyć sobie wyszukiwarkę zawodników, no i tu e, sięgnąć może po piłkarza Liverpoolu, e, przynajmniej w rzeczywistości jest to piłkarz Liverpoolu, no właśnie, Karius. On nie jest piłkarzem, któremu kończy się kontrakt, ale wydaje mi się, że dla nas byłby naprawdę dużym upgrade'em, a jest to zawodnik, z którego można by było wyciągnąć, z którego można by było w moim odczuciu wyciągnąć za naprawdę fajne pieniądze. Valente do Levante, ten deal mamy dopięty. No i co, ze spokojem czekamy sobie na kolejne dni. Nasza jedenastka, w zasadzie nie tyle jedenastka, co cała kadra, no w moim odczuciu jest zbudowana obecnie w naprawdę przyzwoity sposób, bo jak widzicie, jeśli chodzi o pozycję golkipera, no to tutaj jesteśmy absolutnie spokojni. Lewa obrona na razie jest tak zabezpieczona i niezabezpieczona, ale, ale nie jest najgorzej. Ehm, możemy dać znowuż, słuchajcie, Wagnomanowi trening na prawą obronę. Jak tylko wykona te zadania, to zrzucimy go znowuż na prawą obronę. Środek obrony wygląda e, nieźle, chyba że pozbędziemy się tego Mefferta. To jest jedyny piłkarz, którego jestem gotowy się pozbywać, tak jak mówiłem. E, pracuję oczywiście cały czas z Skali, e, więc ja uważam, że w tym momencie wszystko wygląda naprawdę bardzo dobrze. Jedyna opcja, która jest tutaj rozczarowująca w tym sezonie, e, no to jest Kone. Jak spojrzymy na te statystyki, one są stanowczo za niskie. No mówimy tu o zawodniku, który miał wejść i trząść e, tym środkiem pola. No a kiedy porównamy go na przykład do Kozłowskiego, no to młody Polak wygląda dużo lepiej. Już nie mówię o Kinsombim, który wygląda znacznie lepiej, czy Rejsie, który jest naszym najlepszym środkowym pomocnikiem obecnie. Tak więc tutaj musimy się na tym mocno, e, mocno skupić. Winkler z nami zostaje. To jest piłkarz, którego ja nie decyduję się w tym momencie wypożyczać. E, Chcę, żeby on z nami został i i pracował. Zatem co? Spokojnie czekamy sobie na nadejście kolejnych dni. Będziemy reagowali, tak jak już zresztą mówiłem, na to, co dzieje się na rynku, bo no w tej chwili jesteśmy w takiej sytuacji, że troszeczkę głupio by było robić jakieś e, ruchy transferowe, głupio by było jakoś rzucać się na ten rynek, e, kiedy w lidze jest całkiem solidna sytuacja, e, kiedy kadra jest fajnie u, jest fajnie no, no złożona i, i też wydaje mi się, że tych pieniędzy na transfery no obecnie, umówmy się, nie mamy zbyt wiele, no bo to są tylko pieniądze dobre na podpis kogoś tak naprawdę. Więc ogólnie jest dobrze, ale nie jest... No nie jest tak ciekawie, jak bywa w tych oknach transferowych, ale takie mecze, takie dni, takie odcinki, takie sytuacje też są potrzebne, słuchajcie. Zatem no, musimy się, musimy się przygotować, że tak też no, w klubowym życiu zwyczajnie bywa. Robimy sobie oczywiście treningi, no bo to jest niezwykle istotne, żeby to mieć wszystko robione. Denayer przechodzi do Napoli, fajny transfer Napolitańczyków. A do, do nas i po naszych piłkarzy nikt absolutnie się nie zgłasza, no co jest, nie ukrywam, dosyć, dosyć dziwne. Zobaczmy sobie tego Diakabiego, może to będzie piłkarz nas w jakikolwiek sposób interesujący. Ja oczywiście najchętniej bym się uśmiechnął do e, jakichś zawodników niemieckich, prawda, no ale tutaj absolutnie e, nie, nie widzę nikogo takiego, kogo moglibyśmy ściągnąć z bezrobocia i też, też nie ma nikogo, kogo musielibyśmy z bezrobocia ściągnąć. Felixa Agu chciałem sobie zobaczyć, e, jak on tam wygląda. E, Możemy oczywiście e, zobaczyć piłkarzy, którym kończą się kontrakty, jednak ja z tego co pamiętam nie dałem tej wytycznej, prawda? Eee, a nie, dałem. Tak więc tu powinniśmy mieć jakichś zawodników. Zobaczmy, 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 ale to może poprzez poszczególnych skautów będziemy patrzyli, będzie to może mm, łatwiejsze. Bo tak, jest rzeczywiście Felix Agu, ale jego umowa niestety nie wygasa. Tak więc spośród tych zawodników, których tutaj mamy, powinien znaleźć się ktoś, em, komu umowa czysto teoretycznie powinna w ciągu najbliższych no już sześciu miesięcy kończyć się. Tak jak mamy na przykład tego Daniego Jimeneza bramkarza, który zupełnie mnie nie interesuje. Przechodzimy sobie zatem dalej, no po prostu musimy tych zawodników przejrzeć, no bo jeśli chcielibyśmy ich podpisać, no to koniecznym jest fakt tego, żeby ich jakkolwiek poznać. No tutaj nie ma o czym rozmawiać, schodzimy zatem niżej, mamy jakiegoś niemieckiego bramkarza, zobaczmy tego bramkarza Sassuolo, przyznam szczerze, niezbyt go kojarzę. Dalej mamy na przykład ciebie, zobaczmy, nie, nie, nie wiążę zbyt wielkich nadziei z tym zawodnikiem, prawda, ale zawsze warto zobaczyć. Caligiuri będzie kończył karierę. Robert Lewandowski oczywiście nigdzie się nie zabiera, chociaż duży downgrade dostał, to ciekawa sprawa, że tutaj aż tak wiek uderza Polaka, który zdaje się być jednak z tych zawodników, którzy raczej będą wieczni i, i piłkarsko na topowym poziomie, dopóki sami nie zdecydują, że po prostu chcą zakończyć karierę. Zobaczmy sobie ciebie, ty jesteś bez... ale prześledźmy go sobie. Dawid Kopacz, ale to jest zawodnik, który cały czas ma aktywną umowę. No tak wygląda to na razie, powiedziałbym, niezbyt ciekawie, chociaż jest Gilles Avogi, stały piłkarz, którego w karierach jakoś obczajam i jemu się kończy umowa, zobaczymy. No jest to piłkarz, który dosyć dużo już spędził na rynku niemieckim, więc jakby tutaj nie będzie problemów z ściągnięciem go. No ten Gaze nie wygląda najlepiej.
W tym momencie już jakby to jest nie ten poziom, którego byśmy em, oczekiwali. Jest oczywiście Byrki, e, ale temu nie kończy się kontrakt, jest Hradecki, ale on em, tutaj tak samo nigdzie się nie rusza. No Bonucci w B V B, no to jest niesamowita rzecz, ale, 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 ale jest Axel Witsel, z którym rozmawia Villarreal, ale może się okazać, że Belg będzie chciał zostać, słuchajcie, w lidze, w lidze niemieckiej, znaczy w Niemczech, więc nie jest powiedziane, że, że tak nie będzie. Zgłosimy się po niego. Jest tutaj ten młody napastnik, ale napastników to mamy w tym momencie naprawdę wystarczająco. Kończy się kontrakt temu młodemu, ale z nim kontrakt, z nim nowej umowy podpisać nie będziemy mogli, bo jest za młody, zdaje się, żebyśmy e, mogli przeprowadzić natarcie na niego. E, Sarowi kontrakt nie wygasa, a szkoda, bo mimo że to nie jest piłkarz, delikatnie rzecz ujmując, wybitny, to ja bardzo chętnie bym z, z nim porozmawiał, nie będę ukrywał. Dobra, więc em, tego skauta mamy załatwionego. E, Til, czy ma dla nas kogoś ciekawego? Zobaczmy. Tutaj tak, no chciałbym, żeby to jednak byli piłkarze bardziej z takich kręgów kulturowych, e, które rzeczywiście częściej pojawiają się w Bundeslidze. E, ale tak schodząc niżej tutaj nie widzę nikogo takiego, kogo jak jakoś strasznie chciałbym zobaczyć. No, ten S P D raczej nie, nie rokuje, delikatnie rzecz ujmując, więc schodzimy niżej, schodzimy niżej, ale tutaj nikogo takiego ciekawego nie ma, jest Sturaro, ale temu panu dziękujemy. Zatem mamy tu kolejne rozdanie już z takich rynków bardzo egzotycznych, powiedziałbym. I, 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 i czy jest tutaj ktoś, kogo chciałbym u nas zobaczyć, ktoś, komu chciałbym dać e, szansę? No ale nie wydaje mi się, żebyśmy tutaj mieli do czynienia z kimkolwiek, kogo e, chcielibyśmy tutaj ściągać. Trzeba to sobie jasno powiedzieć, że no nie wygląda, nie wygląda na to. E, zatem przechodzimy sobie jeszcze do e, Leo, ale Leo tutaj raczej nie ma dla nas nikogo ciekawego, bo Leo wydaje się, że skautuje tych, o których go już poprosiliśmy. No, więc tutaj się nie będziemy e, jakoś dalej e, rzucali. No powiem szczerze, ten De La Fuente jest interesującą opcją, no ale ani nie mamy na niego pieniędzy, ani, ani nic, więc no nic, czekamy. Czekamy teraz, jakby nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu e, być cierpliwymi i, i tyle. No ja zdaję sobie sprawę, że to nie jest najbardziej pasjonująca e, rzecz świata. Bardziej wolelibyśmy kupić sobie Dybalę, tak jak zrobił to Real Madryt. No ale w tym momencie nie mamy możliwości po prostu podejmowania innych działań. Najgorsze jest też to, że tutaj zarząd dostrzega te wzrastające płace i, i, i że e, je tutaj diagnozuje jak, jako problem, prawda? No ale w tym momencie my troszeczkę nie mamy jak tych płac obniżyć. Musielibyśmy dokonać jakiegoś takiego naprawdę dużego transferu z naszej finansowej topki, do której zobaczmy, kto należy. No... Należy tutaj Kinsombi, Okafor, e, Wober, a problem jest po prostu taki, że żeby potem zastąpić tego gościa, no to trzeba też będzie komuś zapłacić. Jedyną opcją, jaką widzę, byłaby ewentualna sprzedaż Kinsombiego i w jego miejsce ściągnięcie kogoś, kto zarabiałby około dziesięć tysięcy tygodniowo. No bo to byłby wyraźny...
To byłby wyraźny spadek, jakby ten, więc no, możemy pójść w te wymagania zarządu, sprzedając Meferta. Możemy spróbować to zrobić. Eee, I ewentualnie sprzedając Kinsombiego. Mm, ma, jest za niego oferta aktywna? Nie ma. Wystawmy ich na listę transferową. No jest to ryzykowny ruch, ale ja chciałbym wypełnić te wymagania zarządu, żeby ta praca, wiecie, jakby normalnie to może miałbym gdzieś te wymagania, gdyby nie jeden fakt. E, pamiętajmy o tym, że ten zarząd nas zachował w robocie, e, no mimo, że no, no nie było ku temu czasami argumentów w zeszłym sezonie. Jakby gdyby nas wywalili, to byśmy się, no, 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 no nie byłoby, nie byłoby w tym nic dziwnego, tak więc odpowiadamy, że po prostu szukamy opcji e, tym zawodnikom. Zamiast Mefferta, no to byłby drobny problem, bo teraz Meffert jest jedynym z... Inaczej, Tribal może grać w środku obrony. Dobra, czyli to jest do zrobienia, e, bo pamiętajmy, że też tych spotkań nie mamy jakoś nieprawdopodobnie dużo, tak więc Mackenzie spokojnie wystarczy, a my ze sprzedaży tych zawodników możemy kupić między innymi tego Koulibaly'ego z B V B, który nie powinien być za drogą opcją. Jest możliwość sprzedaży Wagnomana. Ehm, oni dają nam Wolfa w zamian. Ehm, I powiem szczerze, no to jest dużo lepszy zespół. Jeżeli sprzedamy Wagnomana, to to będzie podobny... To będzie podobny zabieg w sumie. Ale ja nie chcę, ale ja nie chcę tego Wolfa. Ja nie chcę tego Wolfa, bo... No nie widzę tego, po prostu nie widzę tego transferu i, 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 i nie potrzebujemy tego zawodnika. Zobaczmy, kogo oni mają, środkowych obrońców. No taki Kemp wyglądałby naprawdę znakomicie, prawda? To, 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 to by było wzmocnienie, które nas by interesowało. Jeśli chodzi o bramkarzy, to tutaj no jest ten Jan Olszowski, ale no nie w tym momencie, jakby w tym momencie byłoby to zbyt... To, by, to, to nie jest to, czego potrzebujemy na, ten, na tę chwilę. Ze skrzydłowych to tutaj tak naprawdę nie widzę nikogo takiego, kogo chciałbym w tej chwili u nas mieć, więc chcę pieniędzy. Chcę pieniędzy i chciałbym w tym momencie e, szesnastu milionów, chociaż może nawet więcej. E, Byłbym w... Zacznijmy od dwudziestu i zobaczymy, co oni powiedzą. Oni chcą pięć milionów plus Nkoudou. E, No, to, to nie jest zła propozycja, ale no musimy tutaj e, musimy tutaj pomyśleć o większych pieniądzach. osiemnaście milionów, dwa procent sprzedaży. No oni do nas wracają z, ze skrzydłowym. E, no, no ale my tego nie chcemy, prawda? Inaczej, skrzydłowego możecie nam dać, ale ja zejdę o milion.
Dobrze, dobrze, dobrze. To nam pada, no bo przyznam szczerze, ja wolę Wagnomana zatrzymać, a jeżeli oni nie chcą dać pieniędzy, ja im dałem możliwość kupienia go. Oni po prostu nie chcieli go kupić. No zobaczymy. Mam nadzieję, że nie wysypie nam się jakoś skład po tym, jakby, że zasygnalizowaliśmy, że chcemy tych zawodników niektórych sprzedać. Ta propozycja z Besiktaszu jest absurdalna, znaczy beznadziejna po prostu, jeśli chodzi o tego zawodnika dołożonego, a nie mamy w tym momencie zastępstwa dla Leibolda. W kolejnym meczu chcę zagrać Meffert. Ja chcę mu udowodnić, że to, że my go ewentualnie rozważamy do sprzedaży, nie znaczy, że my go skreślamy w jakiś sposób i po prostu on w tym spotkaniu wystąpi zamiast Kozłowskiego. Pojawi się na boisku jako środkowy pomocnik defensywny. Winsheimer, Kittel, um, czy chcę dokonać jakiejś zmiany? Jeszcze się zastanawiam, ale nie wydaje mi się tak szczerze. Wyjdziemy na to spotkanie w ten sposób. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać z Dreznem. Wygrywamy dwa do zera. Winkler strzela oraz Kittel strzela, tak więc piękna sprawa. Szczególnie cieszy fakt bramki zdobytej przez naszego e, młodziaka, który naprawdę jest strzałem w dziesiątkę. No i też zauważmy, że Meffert zagrał dobry mecz. Mm. Okej. No to w takim razie yy, mamy właśnie, mamy wpłaconą klauzulę odstępnego. Powiedziałem, ta klauzula jest tak duża, że jeżeli ktoś ją wpłaci, to ja nie mam zamiaru z nią dyskutować. E, zatem do naszego klubu wpłyną gigantyczne pieniądze. I to absurdalnie gigantyczne, ponieważ Galatasaray przeleje na konto e, Hamburgera trzydzieści sześć, no niemal trzydzieści siedem milionów, prawda? To są, no to są pieniądze, z którymi się zwyczajnie nie dyskutuje. Pytanie jest tylko takie. Jeżeli odejdzie yy, Okafor, czy musimy go zastąpić, czy też nie? E, Diakabi był piłkarzem, którego tutaj skautowaliśmy, ale już wiemy, że to nie jest zawodnik, który nas w jakikolwiek sposób e, interesuje, bo po prostu znalazł nowego pracodawcę. E, pozostali ci piłkarze wolni, no to nie jest absolutnie ta półka, w którą chcielibyśmy e, wkładać pieniądze. E, no ja powiem szczerze, e, no jestem troszeczkę zaniepokojony tym odejściem Okafora i, i chyba każdy by był, bo z jednej strony wpadają pieniądze ym, fantastyczne, prawda? Ale kiedy spojrzymy na bramki, ym, to Okafor miał ich czternaście, miał ich absolutnie najwięcej. Jeśli chodzi o asysty, może aż tak dobrze nie było, no ale mówimy tutaj o, o piłkarzu absolutnie, ym, jeśli chodzi o ceny, najlepszym wraz między innymi z Sonem Kittelem, prawda? Więc ym, no, to, to było duże nazwisko dla naszej drużyny i pytanie, czy bez niego będziemy w stanie sobie poradzić. Zobaczymy też, czy on definitywnie odejdzie. Dostajemy także propozycję wypożyczenia Schrödera, który jest na liście... Yy, on jest na liście transferowej, prawda?
Tak mi się wydaje, że ja go dałem na listę transferową. Ehm, oczywiście tutaj odsyłamy i, e, i akceptujemy to, co, co, co nam proponują z Osasuny. Zatem, e, chociaż chyba to nie była Osasuna, jakoś tak rzuciłem okiem tylko na herb. Nieważne. Ważne jest to, że mamy tak. Em, progres, y, zali-, znaczy sp-, tam e, ciągłe informacje o tym, o, o tych finansach, no i wpada do nas dwadzieścia dwa miliony. E, a czy my już to spełniliśmy? Tym jednym, jedną sprzedażą my to spełniliśmy według was? E, nie, nie, nie wierzę, żebyśmy my tylko jedną sprzedażą to zrobili. E, gdzie jest ten finansowy? No, current growth jest na y, czterdzieści sześć procent. Więc trochę nie rozumiem. Czekajcie, no muszę to zobaczyć, bo, bo poszło do góry. Mm. Poszło do góry, ale informacja, która poszła, jest taka, że no nie spełniamy tego, czego by od nas oczekiwali, nie? Troszkę, troszkę tego nie rozumiem. Dobrze, no to co istotne, musimy teraz e, zapełnić lukę po, mm, po odejściu Okafora i powiem szczerze, e, nie żaden Kone, nie żaden Kownacki, a Winkler wydaje się być najbardziej e, bardziej tutaj prawdopodobny, choć tak na dobrą sprawę to Winsheimer zostanie teraz skrzydłowym, a Białek wskoczy do podstawowej jedenastki. Wydaje mi się, że to jest najlepsze rozwiązanie. Tu zapraszamy Skaliego. Na ławce rezerwowych jest także Winkler. Ok, czyli wszystko się tutaj zgadza. Przypominam, że ja na ławce rezerwowych, na, czy na liście transferowej mam cały czas Imeferta i Kinsombiego, ale na razie nikt się po nich nie zgłasza, a nie wiem jeszcze, czy chcę ich wycofać, czy, czy nie. Na pewno wpada do nas gigantyczny zastrzyk gotówki. Wpada także bramka dla Kownackiego. To jest bardzo istotne, że Polak walczył o przebicie się do składu. Nie strzelił młody Winkler, więc wydaje się, że w kolejnym spotkaniu to właśnie Kownasia zobaczymy. Um, że to właśnie Kownasia zobaczymy w, w podstawowym składzie. No, jakby tą bramką dał wyraźny sygnał. Co się tutaj dzieje? Znamy już, yy, znaczy możemy się tutaj dogadać z Hiszpanami, jeśli chodzi o Schrodera, więc to akceptujemy. No i znamy też Kike Hermoso. No nie, no który nie jest piłkarzem w kręgu naszych zainteresowań. No głupi moment, bo mamy kupę siana, ale ja nie jestem przekonany i też nie mam takiego jednego gotowca, takiego jednego piłkarza, na którego patrzę i myślę sobie, bierzemy go. E, zastanawiam się tak naprawdę, no na liście nie mamy nikogo, kogo moglibyśmy tutaj e, z czystym sercem zakupić. E, no jest ten Ruben, Ruben Blanco zawsze. No i powiem szczerze, ten osiemnastolatek kusi, tylko że kupienie Rubena Blanco wiąże się z bezpośrednim zagrożeniem między innymi dla Winklera, który jest naszym no wychowankiem, nazwijmy to. E, tego Sloninę chciałbym jeszcze zobaczyć, bo my go nie skautujemy chyba. Sl... O, jest. Gabriel Słonina. E, o, proszę bardzo, możemy go e, skautować. E, zatem on w ogóle wygląda jak... O Jezus, on wygląda jeden do jednego jak Seba z Abstrachuje. Była kiedyś taka postać w Abstrachuje Seba, on wygląda identycznie, ale dobrze. Ehm, nie wiem, czy on się Seba nazywał, ale, ale był w, w co mówią gimbusy, czy coś takiego. Nieważne, to jest bardzo, bardzo dziwna dygresja. Ehm, Axela Witsela nie ściągnęliśmy, ale widzimy te finansowe y, wymagania, nie bylibyśmy w stanie ich spełnić. Powiem tak, no ten Bulat wydaje się być zatem opcją, w którą warto by było pieniądze włożyć, ale czy my też nie mamy teraz przeładowanego środka pola? No właśnie, jedyną opcją, jaką widzę, byłoby wymienienie bula, na Bulata kogoś, kogo już w, w klubie posiadamy. No to, to była, to byłby jedyny zabieg, który miałby jakikolwiek e, sens. No bo to jest też zawodnik, który wiemy, że finansowo nam się zgadza. Jest tutaj także ten Konrad de la Fuente, no ale wątpię, żeby on chciał odchodzić do drugiej Bundesligi bez ucięcia zarobków, a my mu nie damy większych pieniędzy niż te, które on obecnie zarabia. Tak więc drogą eliminacji, no to te pieniądze rzeczywiście warto by było włożyć w, w Bulata i, i, i to miałoby największy sens. Jest tutaj oczywiście jeszcze Knauf, dwudziestojednolatek, powiem szczerze, to też nie wygląda na złą opcję, ale wtedy już lepiej brać tego Blanco, ale znowuż tu ograniczamy sobie możliwości rozwoju. Też niegłupią opcją byłoby pójście teraz po tego Arteagę, e, ponieważ ten zawodnik, z tego co pisaliście, ewentualnie sprawdziłby się też w środku pomocy. E, pozwoliłoby nam to uwolnić się od Leibolda, ale to byłby taki transfer, mam wrażenie, odrobinkę na siłę w tym momencie. On nam się przyda na poziomie Bundesligi, nie w tym momencie. Zatem, podsumowując ten długi wywód, pójdziemy po tego Baluta, e, Boże, Bulata. E, zobaczymy tylko, czy jesteśmy w stanie dać im kogoś do klubu. E, bo to jest dla mnie najważniejsze, żebyśmy my go wymienili. E, I zastanawiam się, czy wymienimy go może na Manu Kone, czy oni by chcieli Manu Kone. Zobaczymy. On ich nie interesuje, chcieliby natomiast Wagnomana. No, Vagnoman dla nas e, to jest y, absol- absolutnie nie do zrobienia opcja. Mm, to jest absolutnie nie do zrobienia opcja, bo w tym momencie nie mamy żadnego zastępstwa dla niego, prawda? E, więc y, us- usuwamy go, to pewne. No i zaproponujemy im siedem milionów siedemset tysięcy. Oni chcą jedenaście milionów. My się możemy na to zgodzić, no ale bez tego procenta, no bo to nie ma opcji. piętnaście milionów dwieście tysięcy. No w, w momencie posiadania tego Kone nie widzę tego, przyznam szczerze, dlatego tutaj bardzo ostrożnie staram się z nimi negocjować. Okej, oni do nas wrócą, oni do nas wrócą, no ale to nie rozwiązuje em, kwestii środkowych pomocników. Spróbujemy im może jeszcze dać doświadczonego Kinsombiego, bo tutaj nie jest kwestia tego za ile, tylko po prostu za dużo. Za dużo będziemy mieli zaraz tych pomocników, e, a nie chcę odsyłać na przykład Kozłowskiego, z którego zdaje się, że będziemy w stanie mieć naprawdę jeszcze dużo pociechy albo przynajmniej naprawdę fajny zysk. Max Meyer miałby do nas trafić oraz pieniądze za Vagnomana. Ja się na to nie zgadzam, nie możemy go puścić w tym momencie. No, po prostu nie ma takiej opcji. Zatem porozmawiajmy sobie z Chorwatami. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj donegocjować to, bo to by była naprawdę fajna opcja. Zatem zaproponujmy im wymianę pomocników. Mamy tutaj oczywiście tego Rejsa, ale jego odejścia nie widzimy. No to spróbujmy oddać Kinsombiego do bardzo ciekawego klubu w moim odczuciu. No i zobaczymy, co oni na to powiedzą. E, dajmy im oczywiście tutaj drobną taką klauzulkę. Oni Kinsombiego nie chcą. Hmm. E, środkowi pomocnicy. No mamy tutaj tego S P D, ale on mnie zupełnie nie interesuje. No bo zostajemy wtedy na trzy pozycje, będziemy mieli raz, dwa, trzy, cztery, pięciu piłkarzy. To to w ogóle nie ma sensu na ten moment. Eee, I to tak absolutnie nie ma sensu. Jeżeli wezmą Mefferta, to jeszcze nam się to jakkolwiek spina. Meffert, co ty na wycieczkę do Chorwacji? Znaczy, może ty chcesz, ale oni ciebie nie chcą. Nie. To byłby transfer, yy, to byłby transfer bez sensu, po prostu. No, no nie mielibyśmy tutaj z niego e, żadnego pożytku e, i blokowałby rozwój innych piłkarzy. No, zarobiliśmy bardzo duży hajs i to jest przyjemne, jednak, no, trochę nie mamy co z tymi pieniędzmi zrobić. I, i teraz pytanie, czy chcemy na siłę szukać kogoś, kto będzie mógł tutaj wskoczyć? No, ale ja takiej potrzeby w tym momencie e, wielkiej nie mam. No, tak naprawdę to, co powinniśmy zrobić w tej chwili, e, to może te pieniądze przytrzymać e, i poczekać po prostu na awans do Bundesligi i wtedy z naprawdę dużym kapitałem wejść, wejść w nowy sezon. To wydaje się być najbardziej prawdopodobne, najlepsze rozwiązanie, prawda, że, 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 żeby tak to rozwiązać. Schroeder wypożyczony, dostajemy ofertę za Kinsombiego z Celty Vigo i to jest oferta cudowna i fantastyczna, no tylko jest problem taki, jeżeli ja się teraz Kinsombiego pode-, jeżeli ja Kinsombiego teraz oddalę i sprzedam, no to ja nie mam za niego kogo wpuścić, znaczy wtedy brakuje nam z drugiej strony piłkarza, którego moglibyśmy tutaj teraz wykorzystywać, zatem no nie no, Kinsombi zostanie, no chyba że ten młody z Herthy Berlin, no ale to jest takie wrzucanie teraz piłkarzy trochę na siłę, nie. E, ściągamy Kinsombiego, e, z, znaczy inaczej, odrzucamy propozycję za Kinsombiego, ym, ale wiemy, że jego musimy sprzedać po prostu w oknie transferowym, znaczy po oknie transferowym, żeby on odszedł, bo tutaj będzie rewolucja potrzebna, jakby. Ja wiem, że to są piłkarze, którzy razem z nami awansują i to zawsze jest duży ból, ale to są zawodnicy, których po prostu trzeba będzie się pozbyć. Rangersi dają nam propozycję.
Za Fernandesza. Ale to jest piłkarz, którego ja też sprzedawać w tym momencie nie chcę, bo boję się, że ta rewolucja może się okazać zbyt, zbyt agresywna w styczniu. I, i nie chcę tutaj robić, wiecie, krzywdy sobie i zawodnikom. To, co mamy w tym momencie działa. Więc skoro działa, nie psujmy tego i róbmy przebudowę spokojną już po oknie transferowym. Zatem em, tak naprawdę odszedł Okafor. Ale wydaje mi się, że my jesteśmy w tym momencie tak dobrze zabezpieczeni, że tutaj serio em, nie ma strachu w moim odczuciu. E, a też kupienie zaraz kogoś, kto teoretycznie miałby dla nas zdobywać gole, średnio to widzę. Swoją drogą Pedri w P S G. Oj, przyjaźń Barcelony z Paryżanami to, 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 to jest coś, co, co chyba nie, nie będzie miało miejsca. Em, mamy kolejną propozycję, słuchajcie, czekamy do końca okna, wtedy będziemy pozbywali się Mefferta, wtedy będziemy pozbywali się Kinsombiego, wtedy pozbędziemy się także naszego golkipera i zaplanujemy transfery na przyszły sezon. Wydaje mi się, że to będzie najlepsza opcja, ale ją wykonamy już jutro. Za dziś bardzo Wam dziękuję.